Super. Co ja tu w ogóle biegnę do tego? Jakaś linka, ale zakładam, że to wy jesteście, nie?
To ja, tak. Pod nami są, jest trzech.
Gdzieś tu przy mnie.
Spotted. Double timing it. Double timing it.
O, nie
Reload.
Jest to chyba. Kurde.
Kogoś nie ma HP, nie ma HP. Dobra. Dobrze.
Thanks. Good looking out.
Za 75 dostał w głowę. Z prawej strony był tutaj.
Using a med kit. 1 sec.
Zaraz.
Caustic.
Znowu mam wrażenie, że gwiazdka nie wybuchła.
Kasy gdzieś tutaj był, czy gdzie?
Tak, tutaj. Zabiłem go.
A, dobra. Tam już gdzieś z tyłu.
Przełącznik ognia jakiś. Zamieniłem P2020 na P2020. Tak miało być.
Tak, to 3 Days Grace. 3 Days Grace, I hate everything about you.
No dobra, tutaj zostawiłem pułapek. Tyle, że szok. Często się zdarza, że jak rzucisz gwiazdkę w gościa i widzisz, że jest na nim, bo te iskry lecą i on skręci za róg tak, że go nie widzisz, to gwiazdka nie wybucha w ogóle.
W ogóle dziwne.
No takie mam, inaczej nie potrafię tego, wiesz, wyłapać.
Body shield here. Level 2. You need one if you don't have it.
Nie, mi się nie zdarzyło, ale zdarzyło mi się, że Wraith po prostu użyła Q w momencie, jak gwiazdka miała wybuchać.
Dobra, chodźcie, chodźcie. Ładują się tutaj przed nami.
Let's check out this area. Giving him the chimney.
Gdzie konkretnie?
Smoke out. Hostile spotted.
Linkę daję, Nexos.
Dobra, chodź.
Double timing Reloading.
Pęk.
Down to target. Reloading.
Tu leży jeden.
Gibraltar się leczy. W bańce gdzieś.
Nie, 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 nie ma więcej jeszcze. Poza bańką. Tu, tu.
Contact. On my mark.
Tam jest 0 HP rok.
O!
O Jezu, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Taking fire.
Jest Gibraltar, jest.
Musiało być więcej tych teamów, co?
Zwane.
Whole unit. Body shield here.
To chyba nie wyląduje, nie?
Level 2.
Nie.
Nie wiem.
Co mam ciebie? Czy zrobić mi kanapeczkę? Nie. Dziękuję.
Half the squads are left.
Miałem wrażenie, że go... Ty żeś go Pinki zabiłem. Ja rzuciłem na niego z góry tym. Tą bombą, nie? I umarł w tym momencie. Myślałem, że z tego dostał.
It's on. Ring's moving.
Let's go, boys.
Okay. Jeszcze tu coś było lutowane?
Przed nami ktoś rzucił sobie chyba z rzucika.
Chyba nie było.
Ziplinem.
Na dachach tutaj.
Uuu, ale pokazywałem.
I just dusted an entire unit.
Tam ci goście są na górkach, wiesz? Przed nami, dosłownie.
Tak.
Tu ktoś przyleciał. Skoczył w dół.
Give my shields a recharge.
Jeszcze coś tam strzela, ale...
Using a med.
Na dole jest ten koleś, nie?
1 sec.
Kurde mol.
Using a med.
Kurde mol. Tu. O, już pod trupem.
No kurde. Ja uciekam, Pinki.
Trzeba było stąd spieprzyć.
Ziomek jest na górze tutaj.
Patching up.
Pieprzyłem tak kurde dokumentnie.
Give me a sec. Recharging shields.
Okej. Bije mnie. Oni się strzelają z tym teamem.
Dobra.
Chodź w lewo, Nexos do mnie tutaj.
Masz gościa, czy nie?
Dobra.
Give my shields a recharge.
No tu gościu
Nie, dam linka.
Chodź, go, go, go.
No super.
No ja pierdzielę, no. Poczekał do ostatniej chwili, żebyście nie przyszli i wtedy mnie zabił.
Reloading. Taking fire.
No kurwa, no nie wytrzymam po prostu. Ale się teraz zdenerwowałem, masakra. Drugi koleś nie ma HP. Tu gdzieś jest, tu, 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 leczy się, leczy się. Nice. Ech.
Thanks for having my back.
Totalny rage.
Dobra, się.
Taking a knee. Patching up.
No mają się tam z kimś strzelać. W sumie.
Coś takiego, tak?
Tak, ja już jestem, zerkam. Co tu się dzieje? Nic się tu nie dzieje.
Using a med kit.
Pominąwszy fakt, że jestem poza strefą.
No się.
Serio, to się stało.
Kurde, lighta mam się przydało.
Potrzebujesz? Masz.
Chociaż trochę, tylko tak. A, czekaj, bo nawet nie wiem, gdzie tego zapakować.
What the fuck? No fajnie, zalagowało mnie w strefie. Cudownie.
Nie masz wyjść, czy jak?
No nie, zawiesiłem się, wiesz? Znaczy zatrzymało mi na chwilę.
O, jest, dobra, odblokować chyba.
Tak.
Są tutaj. Przed tobą gdzieś po prawej.
Muszę iść po ten... Po staw.
Pod tą górką mi biegał. Tu. Knockout?
Mocno bita? Obita mocno, 55 dostałem mocno. Mega, mega bita.
Dołączę, bo...
Reloading. Down.
Recharging shields.
Reloading.
<laughs>
Whole unit KIA.
Ja pierdzielę.
Damn, I'm good.
Very awesome. Giving my shields a recharge.
Jezu, jak dostał, kurde.
Heads up. Ring's closing in one.
Kurde.
Repairing my damages.
Granaty oddawać.
Ej, przeciwnicy.
Co? Jest?
Mało ma.
Dobra, został.
Who's ready to fly on a zip line? I am.
Gdzie? Tam daleko?
Tu gdzieś na tym.
Contact!
Jest na dole?
Dobra.
Off the mark. Spotted. Reloading. Tango down.
Na rogu był.
Reloading.
Jestem ciekaw, jak daleko to lata.
Okej, dobijają mnie, dobijają mnie. Jeden ma massive, drugi 0 HP. Tu masz go, dościa.
Contact. On the mark.
Tu jest jeszcze jeden, tu jest jeszcze jeden, obity. Ucieka, ucieka za samochodem, za samochodem.
I still see everything.
Mastifa ma, uważaj.
No. Dobra.
My vision is clear.
Uff.
Placing an independent variable. Administering medical aid.
Thanks. Good looking out.
Tu jest jeszcze jeden team, bo ktoś tu się czołga.
Tak, tak.
Using a med kit. One sec.
A nie, złotą ten tarczę miał.
O.
I złoty plecak tu też jest.
Ja bym wziął chętnie sobie. A za ten plecak wzięliście, tak?
A nie, ja miałem już wcześniej. I linkę daję, bo strefa już leci.
Only two other squads left.
Tak. Tam słyszałem z przodu przed nami, właśnie tam gdzie lecimy, gdzieś Gibraltar rzucił ulta swego.
Using a med kit. One sec.
Kurde. No dobrze, to dosyć daleka. A nie, widać już krawędź.
Death outside the ring is slow and painful.
Tragedii nie ma, co?
Niby nie.
Mam trochę braki w light ammo, jakby co.
Ja też.
O, ja się wystrzelałem, już nie mam.
Taking a med kit. One sec.
Przed sobą mamy przeciwników. Idą w ogóle w drugim kierunku, na N.
Za 67 został. Uciekałem chyba.
Bez armora 55, bez armora plus 55 jeszcze dostała na sucho.
No.
I pobiegł w górę, tu.
Contact.
No i tam mi dawać.
Dostał.
O, ładnie.
Ale dostał banie tutaj.
Padli?
Nie, nie, nie.
Nie, jeszcze więcej.
Kurde, mol, muszę plecak <laughs> zgarnąć. Zakładam, że sobie dajecie radę.
Dobra, skazowana.
Down another target. Reloading. Give my shield a recharge.
Po lewej jest jeszcze jakieś strzelanie, jakby co.
Double timing it.
Ktoś tam strzela do was z dołu.
Kill confirmed. Down range.
To będą chyba kwadera zrobił, uważaj.
Pop in the chimney.
Tak.
Reload. Off the mic. I'm spotted. Give me a
Dobra, to się leczę.
Fuck me.
Okej.
Kurde, nie wiem, gdzie oni są.
spot. Double timing it.
Tu są dwaj obok mnie.
Reloading.
0 HP mam.
Down to target. Off the mic. I'm spotted.
Leży?
Nice.
Ładnie.
O Boże.
Kurde, mol się ult przydał, ja pierdzielę.
Shields are recharging.
Masakra. Z tyłu do mnie jakiś ziomek strzelał.
Taking a med kit. 1 sec.
Nie wiem skąd się tu wziął, ale strzelał.
Not too far from ring. Got
Czy to jest ostatni team?
Tak.
Administering medical aid.
Ja nie wiem, bo byłem pewny, że z tamtej strony dostaję, ale chyba nie, prawda?
Dying outside the ring would be pointless.
Nie wiem, co to może być. O, tu, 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 tu.
enemy over there.
Those care packages likely shift the delta in our favor.
Dobra.
Pancerz mu padł.
Na dole u góry jest.
Na dole.
Firing.
A, no nice.
Dobra.
Nice.
No. Stawił mi się prosto przed twarz.
Uff. Elegancko. Ja powiem, że trening mi się przydał na pewno.
You are the Apex Champions.
Aha, bo to już koniec treningu.
No, kurde.
Ja pierniczę, 2700. No jeszcze, żebym ja zabijał, to byśmy stanowili całkiem groźny zespół. <laughs>
<laughs> Słuchaj, Rok, skoro już to powiedziałeś.
Ledwo dotrwałem do końca tego zdania, nie pękając śmiechem. Nie? Dobra, dziękuję bardzo panowie. Do jutra w takim razie.
<laughs> Dzięki, see ya, trzymaj się.
Dziękuję. Hej.